Jesteśmy w Katowicach przy kinie Kosmos. Tu mamy problem polegający na tym, że oznakowanie pionowe nie pokrywa się z poziomym, nie mamy tutaj namalowanej koperty i przez to kierowcy nie wiedzą, czy mogą tutaj parkować, czy nie, czy jest to miejsce dla niepełnosprawnych, czy nie. W związku z tym dodamy sobie alert na stronie naprawmy to kropka p l. Za chwilę pokażę, jak to zrobić. Jeśli dodajemy alert w telefonie, najlepiej zrobić to za pośrednictwem Google Chrome. Po zalogowaniu się w aplikacji wybieramy opcję dodania alertu i tu możemy wybierać spośród różnych przyczyn alertu i wybieramy sobie na przykład złe znaki drogowe. Przechodzimy dalej. Aplikacja automatycznie wykryła naszą lokalizację. Jeżeli jest ona błędna, możemy ją zmienić. Umieszczamy opis problemu. W tym przypadku zgłaszamy sytuację, gdzie nie do końca wiadomo, czy w danym miejscu jest koperta dla osób niepełnosprawnych, czy nie. Wybieramy dalej. Dodajemy zdjęcie, które pokazuje, na czym polega problem. Dalej patrzymy na opis, podsumowanie tego, co chcemy dodać i wybieramy dodaj alert. Nasz alert ma nadany numer, można go edytować, możemy po tym numerze albo później przeglądając lokalizację sprawdzić, czy cokolwiek się zmieniło. Możemy też dostać powiadomienie. Inne osoby mogą poprzeć nasz alert. Ktoś może zgłosić również jego naprawienie. Można też dodawać komentarze do takiego alertu. Jeżeli chodzi o przeglądanie już istniejących alertów, najlepiej moim zdaniem robić to na komputerze. Jest to dużo wygodniejsze niż na telefonie. Działa to sprawnie i nic się nie zawiesza.